Ale psisko.
Niunia.
To jest bestia Patryka.
Siad, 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 łapa, łapa, druga, druga Niunia, druga, tak, pięknie.
Nazywa się Frajda.
Chodź do pana, hop, hop, tak.
Ale dzik dosłownie.
Niunia bardzo mądra.
Dzisiaj właśnie mieliśmy przetestować klub Natural Fit. Wczoraj mieliśmy w Łodzi rozdanie legitymacji trenerskich ostatniej edycji kursu trenera personalnego. Natomiast, tak jak mówię, jesteśmy dzisiaj w klubie Natural Fit w Łodzi i ulica Zjazdowa.
Na Zjazdowej ulicy oczywiście, ulica Zjazdowa.
Także, moi drodzy, następna edycja w Łodzi w lutym od 20 do 28 lutego odbędzie się również w tym klubie. Dlatego dzisiaj przyjechaliśmy go przetestować, zobaczyć, jak pracują maszyny, czy będzie można tutaj technicznie i logistycznie tak zrobić, żeby kursanci byli zadowoleni. To jest oczywiście jeden klub, w którym będzie kurs, mamy jeszcze drugi, ale o tym może później. Taka uwaga, często się pytacie, czy możecie bardzo się odchylać przy ściąganiach ciężaru do klatki piersiowej. Słuchajcie, lekkie odchylenie jest oczywiście jak najbardziej dozwolone, tylko na pewno nie możecie robić czegoś takiego, że zrobicie w ten sposób. Dlaczego w ten sposób nie robimy? Słuchajcie, bo to ma być ściąganie, a więc ruch ma się odbywać w tej płaszczyźnie. Jeżeli za bardzo się odchylicie, to już nie jest ściąganie na szerokość pleców, tylko bardziej przypominam to, jak widzicie, przyciąganie, które będzie bardziej Wam wpływało na grubość pleców. Ale przyciąganie to już są właśnie wiosłowania, przyciąganie na maszynie typu hammer, a więc ćwiczymy zupełnie w innej płaszczyźnie ruchu. Jeżeli macie robić wyciąg pionowy, ćwiczenie na wyciągu pionowym, na pewno musi być to ruch ściągający dominacyjnie, a więc ściąganie, a nie przyciąganie, to będzie Wam budowało szerokość pleców. Najszersze, czworoboczne, synergistycznie przedramię z bicepsem. Elo!
Moi drodzy, sekundę temu zakończyliśmy trening w mega fajnym klubie Natural Fit w Łodzi. Moi drodzy, to tutaj zdecydowaliśmy, że zrobimy najbliższą edycję kursu trenera personalnego, specjalność sporty sylwetkowe, kulturystyka, żywienie, marketing, TRX i oczywiście pierwsza pomoc, nowość, pierwsza pomoc, tak jest.
Zgadza się.
Kiedy będzie kursik? W lutym, od 20 do 28 lutego. Jesteśmy już na pewno mega zdecydowani, że to tutaj będzie następna edycja. Wszystkich zainteresowanych oczywiście zapraszamy do zapisów, śledzenia strony, lajkowania, subskrybowania, śledzenia naszych filmików na YouTubie i widzimy się na edycji kursu trenera personalnego w Łodzi w lutym. Zapisy, standardzik, ulica Zjazdowa, standardzik, zapisy na wst-edu.pl.
Zjazdowa, moi drodzy, zjazdowa. Natural Fit.
A tutaj w klubie Natural Fit znalazłem w zaciszu byłego kursanta, absolwenta Szkoły Wyższej Szkoły Trenerskiej.
Siema. Byłego kursanta.
No i panie trenerze, czym pan się zajmuje w klubie? Bo widzę, pan trener czy raczej menadżer?
Treningi personalne, prowadzenie zajęć fitness, ale głównie treningi personalne oraz dyżury na siłowni.
Dyżur na siłowni, tak? Także chyba miła praca, tak? Klub jest dosyć świeży, 10 miesięcy ma, ale widzę, że...
Jasne, że tak. Jasne, że tak. No nie 10, od września trochę więcej.
Słucham? No dobra, co masz powiedzieć na dzień dzisiejszy o zaletach klubu Natural Fit, w którym będziemy mieli okazję robić kurs trenera personalnego już w lutym od 20 do 28 lutego.
Bardzo przyjemne miejsce do pracy, fajni ludzie, fajne szefostwo, dużo sprzętu różnorodnego.
No właśnie zauważyłem, że powierzchnia i kolorystyka sprzętu już na start zachęca. No i zrobiliśmy z Patrykiem trening na plecy, także ruch na maszynach wydawał mi się dosyć fajny, ale tutaj dłużej troszeczkę jesteś, więc na pewno znasz maszyny troszeczkę bardziej.
Jasne, że tak. Jasne, jest dużo maszyn na wszystkie partie mięśniowe, więc na pewno znajdziecie coś dla siebie. Polecam, myślę, że się nikt nie zawiedzie.
Dobrze, na kurs też zaprosisz, panie trenerze, po naszej szkole? Troszeczkę został przymuszony do odpowiedzi, tak?
Pewnie, że tak. To jest też pierwszy kurs, od którego zaczynałem. Uważam, że jeżeli ktoś planuje zostać trenerem, to jest to dobry start.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Że moi drodzy, w naszym nowym klubie Natural Fit w Łodzi będziemy prowadzili kursy i podczas przerwy, drodzy kursanci, będziecie mogli się delektować posiłkiem i nie patrzeć się na telewizor, tylko na coś lepszego. Na akwarium o pojemności ponad 1500 litrów. Egzotyczne rybki. Pierwszy raz widzę w ogóle takie wielkie akwarium na żywo.
Mega.
No mega, nie?
Mega.